Naukowcom udało się stworzyć coś bardzo dziwnego, a mianowicie nazwijmy to plastikowe kable. O tym opowiem Wam w dzisiejszym odcinku. W październiku zespół badaczy z Uniwersytetu w Chicago stworzył zupełnie nowy organiczny polimer, którego właściwości są całkowicie sprzeczne z tym, co do tej pory wiedzieliśmy o przewodnikach. Pomimo braku uporządkowanej struktury molekularnej, materiał ten przewodzi prąd lepiej niż metale takie jak miedź, złoto czy aluminium. Jego przewodność elektryczna lub inaczej konduktancja w badaniach laboratoryjnych dochodziła do 1200 Siemensów na centymetr. Oprócz tego w porównaniu do materii materiał jest niezwykle łatwy w kształtowaniu, a zarazem bardzo wytrzymały. Dzięki temu jest zdecydowanie łatwiejszy w obróbce niż tradycyjne materiały używane do produkcji przewodników, obecnych we wszystkich urządzeniach elektronicznych. Około 50 lat temu naukowcy zaczęli wytwarzać przewodniki z polimerów organicznych dzięki zastosowaniu obróbki chemicznej, jednak do tej pory miały one jedną znaczącą wadę. Nie były wystarczająco stabilne, przez co pod wpływem wilgoci lub wysokich temperatur mogły tracić swoje właściwości. Zarówno tradycyjne, jak i organiczne przewodniki jak dotąd łączyła pewna wspólna cecha – zorganizowana struktura molekularna. Tworzona z reguły przez ściśle upakowane proste rzędy atomów. Naukowcy zakładali, że to właśnie ta uporządkowana struktura pozwala elektronom efektywnie przewodzić prąd, jednak nowo odkryty materiał zupełnie temu przeczy. Główny autor projektu, dr Yaze Xie, eksperymentował z polimerami odkrytymi już lata temu, próbując ulepszyć ich właściwości, tak aby stworzyć coś zupełnie nowego. I to się udało. Materiał powstały z niklu, węgla i siarki został poddany testom odporności na wilgoć, skrajnie kwasowe i zasadowe środowisko oraz bardzo wysokie temperatury. Okazało się, że oprócz silnego przewodnictwa cechuje się także długotrwałą odpornością na wilgotne powietrze. Może działać w zakresie pH od 0 do 14 i nie przeszkadzają mu skoki temperatury do nawet 140 stopni. Odkrycie badaczy podważa zatem fundamentalną zasadę przewodnictwa elektrycznego, a zarazem otwiera wiele nowych możliwości wykorzystania tak niesamowicie wytrzymałego materiału. Zespół z Chicago za wszelką cenę chciał odkryć, jak to się stało, że materiał ten może przewodzić prąd. Badacze przeprowadzili więc szereg testów, symulacji i analiz i w końcu doszli do wniosku, że tworzy on warstwy podobne do kartek papieru układanych na sobie. Tak długo jak te warstwy się stykają, elektrony nadal mogą poruszać się zarówno w warstwach materiału, jak i między nimi. Dzięki czemu może być dowolnie kształtowany i nie straci swoich właściwości. Autorzy projektu porównali rewolucyjny materiał do przewodzącej plasteliny, którą można dowolnie formować. Do tego badacze są przekonani, że będą w stanie nadać mu inne formy przestrzenne, a może nawet uczynić go porowatym, co zdecydowanie zwiększy jego powierzchnię zdolną do reagowania z innymi molekułami.
Naukowcy już widzą cały wachlarz zastosowań dla nowego supermateriału, chociaż do masowej produkcji potrzeba jeszcze i trochę czasu, i trochę więcej badań. Równie ciekawym odkryciem w 2020 roku pochwalili się naukowcy z Uniwersytetu w Teksasie, którzy opracowali samonaprawiający się materiał z pamięcią kształtu. Poprzez ulepszenie składu chemicznego istniejącego już polimeru uzyskali materiał o zmiennej strukturze od bardzo miękkiej do ekstremalnie twardej, dzięki czemu możliwe będzie wykorzystanie go do wytwarzania nowych, elastycznych tworzyw. Oprócz tego polimeru tego można używać też do druku 3D, realistycznej protetyki, robotyki i nowych projektów wojskowych, np. do projektowania zwrotnych platform dla pojazdów powietrznych czy samonaprawiających się skrzydeł dla samolotów. Dodatkowo po przecięciu warstwy polimeru z łatwością przylegają do siebie zarówno w powietrzu, jak i pod wodą. Co ważne, materiał łatwo poddaje się recyklingowi i przez procesy chemiczne może być dostosowany do kolejnych zastosowań. A teraz pora na polskie odkrycie. Doktor inżynier Ewelina Kłosek-Wawrzyn z AGH ogłosiła w marcu tego roku obiecujące wyniki swoich badań nad termoizolacyjnym materiałem ceramicznym, w którego składzie znalazły się, moi drodzy, fusy po kawie. Dzięki wysokiej wartości opałowej i dużej ilości wody, fusy świetnie nadają się jako dodatek do gliny w procesie produkcji porowatych materiałów o właściwościach termoizolacyjnych. Powstałe w ten sposób materiały wykorzystywane są w budownictwie, dlatego muszą wykazywać się dużą wytrzymałością, a dodanie do gliny tzw. poryzatorów, w tym przypadku kawowych fusów, osłabia ją. Dr Kłosek-Wawrzyn pracuje nad optymalizacją produkcji takich tworzyw, aby spełniły pożądane parametry i standardy w zakresie odporności mechanicznej, czyli żeby cegły nie zawaliły się pod własnym ciężarem, dlatego że są wzbogacone tymi fusami. Autorka badania analizowała efektywny współczynnik przewodzenia ciepła, wytrzymałość na ściskanie, gęstość i porowatość, a także wykorzystała metodę skaningowej mikroskopii elektronowej, aby ocenić, jak wygląda mikrostruktura tworzywa i ocenić wielkość i ustrukturowanie porów, od których zależy zdolność przewodzenia. Tradycyjnie w produkcji ceramicznych materiałów budowlanych jako poryzatora stosuje się pulpę celulozową lub trociny, które po wypaleniu pozostawiają po sobie puste mikroprzestrzenie wypełnione gazem posiadającym dużo niższy współczynnik przewodzenia ciepła niż sam materiał. Natomiast zastosowanie fusów po kawie jako takiego dodatku pozwala na tutaj wtórne zagospodarowanie odpadów, no bo wykorzystujemy fusy, oszczędność energii i wody. I według danych statystycznych rocznie na całym świecie produkuje się aż 10 milionów ton kawy ziarnistej. Po zaparzeniu pysznej kawki zostają oczywiście fusy, no i po zużyciu jej de facto powstaje no prawie taka sama ilość i masa fusów. Powiększona o masę nieodfiltrowanej wody jeszcze, która może wynosić nawet 60%.
Odpady te nie są neutralne dla środowiska ze względu na emisję metanu podczas składowania na wysypiskach. Dlatego od kilku lat naukowcy na całym świecie pracują nad wdrożeniem rozwiązania, które pozwoliłoby na jak najlepsze wykorzystanie fusów po kawie. Niby taka prozaiczna rzecz, fusy po kawie, a okazuje się, że też potrafią być problemem. Dzięki całkowitej modyfikacji dotychczasowego procesu produkcji można dodać znacznie więcej fusów z kawy i uzyskać dużo lepsze właściwości wytwarzanego materiału. Tu mówimy oczywiście z powrotem o cegłach zawierających fusy z kawy. Jak stwierdza autorka badania, wytwarzane obecnie materiały budowlane mają zbyt wysokie parametry wytrzymałościowe, za to zbyt niskie właściwości termoizolacyjne. Dlatego jej projekt to nie tylko sposób na wykorzystanie szkodliwych materiałów, ale także na znalezienie optimum pomiędzy odpornością materiałów na nacisk, a zdolnością do zatrzymywania ciepła. I ja wam muszę powiedzieć, że na coś takiego bym chętnie poczekał. Tutaj pracujemy w kamienicy, która jest zbudowana z cegieł. Bardzo ładne, stare, gotyckie wręcz cegły, ale niestety kiedy się przechłodzą w zimie, to jest tu jak w lodówce, więc musimy grzać, żeby było w miarę ciepło. A i tak nie udaje się tego nagrzać do takiej temperatury, żeby było bardzo komfortowo. Więc jeżeli takie cegły miałyby wyższą wartość izolacji cieplnej, jeżeli potrafiłyby zatrzymać to ciepło, a w lato oczywiście zatrzymać gdzieś chłód wewnątrz, no to też to zużycie energii byłoby oczywiście dużo niższe. No i fajnie, że myśli się też o wykorzystaniu fusów, czyli odpadzie po kawie, no bo kawa jest smaczna, dobra, zdrowa, no i kawę lubi mnóstwo ludzi na świecie. I my też mamy swoją kawę, o której chyba jeszcze na głównym kanale nie mówiłem. Więc w sumie czas na małą autoreklamę. Już chyba od roku mamy w naszej ofercie naszą własną kawę, wypalaną specjalnie dla nas Astrokawa Black Hole. 100% arabika, kawa ziarnista o takim czekoladowo-orzechowym smaku. Zresztą kto pił, ten mówi, że jest wyjątkowa. Także zapraszam Was serdecznie do naszego Astroshopu, jeżeli chcecie skosztować. Mamy też mniejsze opakowania. No i cóż, spotkajmy się też przy kawce podczas naszego programu Astrokawa. To jest program na żywo, który dwa razy w tygodniu we wtorki i czwartki o godzinie 9 na naszym drugim kanale Astro Chillout się odbywa. Także zapraszam Was serdecznie, pijcie naszą kawę, oglądajcie nasze programy. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.